Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w odcinku z The Sims 4 z Vivi. Tak jest, wrzucałam wam ankietę. Czy chcecie dzisiaj odcinek z czegoś nowego, czy może z Vivi właśnie, ze starej serii. Sorry, że trochę tak mówię niewyraźnie, ale mam założony nowy łuk na podniebieniu, więc trochę nie umiem jeszcze mówić z nim, <laughs> więc musicie mi wybaczyć. I tak, w tej ankiecie nie za bardzo mi pomogliście, bo było dosłownie 50 na 50 głosów, było chyba około 200 i było 50 na 50% głosów, jeżeli chodzi o to, czy no coś nowego, czy właśnie Vivi. No ale mówię, dobra, nagram tą Vivi, nagram odcinek, bo jest ważny odcinek, bo dzisiaj rodzimy poród, słuchajcie, urodzi nam się syn, który będzie miał na imię Alex. Z waszych wyborów, z waszych propozycji wybrałam Alex, podoba mi się. Więc tak, no i coś nowego też się pojawi. W przyszłym tygodniu się na pewno pojawi coś nowego, bo mam dla was taką nową <laughs> mini serię ze scenariuszy. No myślę, że wam może się spodobać. Taka jest taka moja ta seria, więc, ale też będę starała się wychodzić w tej serii trochę spoza sfery swojego komfortu, więc będę starała się ją trochę inaczej prowadzić niż wszystkie moje serie, więc czekajcie na coś nowego. No i dobra, lecimy, nie gadamy, lecimy, słuchajcie, do odcinka. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzu, kto tęsknił za Vivi. Także lecimy. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy, jest piątek, jest 5:28, także tutaj fajnie, fajnie. I nasze tutaj wstają, nasz Bart wstaje i on jest jakiś smutny. Jakieś święto było i coś mu się nie udało. No ale dobra, to nieważne. Chodź, bo jesteś głodny. Ty to jesteś miksologiem i ty masz przygotowanie jedzenia. Dobra. Wiesz co, podaj śniadanie, zrób sałatkę owocową, super, super pomysł. O matko, ile tu tych skrzatów łazi. Możemy ich a, bo to było chyba święto zbiorów czy coś takiego. Posprzedajemy te skrzaty. Zarobimy przy tym trochę kasy. No i będzie super. A dobra, święto zbiorów było tak, widzę, że tak mamy trochę jesiennie tutaj przyozdobione. Co tam, piesku? Co jesteś taki smutny? A ty wstajesz? Też wstań, bo ty jesteś głodna. Wstawaj, wstawaj. Nie wiem, czy my... Kiedy my rodzimy w ogóle? Poród za... Aha, a kto to jest? Flirtuj z Simem o imieniu... Co? Z kim ty chcesz flirtować? No co, ty oszalałaś? Kto to jest? Kto to jest ten... Reader? Czekajcie.
O, ten jakiś taki. Ale on ma żonę! Patrzcie, ona ma słabość do, słuchajcie, żonatych mężczyzn. No ma. No nie ma? No ma. No pierwsza jej miłość, powiedzmy, właśnie to był mąż żonaty, żonaty pan, proszę bardzo. I teraz ona chce z nim flirtować, gdzie on też ma żonę. Co prawda patrzy jakąś starszą, ale ma! Więc nie wiem, Vivi, trochę to dziwne moim zdaniem. Tym bardziej, że ty też masz nie, znaczy nie, oni nie są jeszcze małżeństwem, prawda? No, są narzeczeństwem, więc no, szczerze wam powiem, dziwne. Dziwne to bardzo, naprawdę. Chodź. Chodź, weź sobie, chodź. Żebyś chciała tutaj zjedz coś. No właśnie. O matko, ty masz brzuch duży, naprawdę. Także w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zobaczymy. Poznamy naszego Aleksa, który nam się narodzi. Co tam, piesku? Dobra, zjadaj. A, przyjaźnił się. Bardzo się teraz przyjaźnią. No okej, no. O, a ty, o Jezu, jakie słodziaczki, no. Dobra, wiesz co, byś się ubrał też, jakby już też możesz się ubrać. Ty idziesz za 3 godziny do pracy, masz ukończone przygotowywanie, tutaj wszystko elegancko, dobrze. No, będziesz się ubierał? Dobra, to schowamy do lodówki. Ty też możesz, wiesz, się przebrać od razu w coś takiego wygodniejszego, na przykład w sukienkę. I ty masz gra na instrumencie niezaczęte. Ja nie pamiętam, czy ona chodzi do tej pracy, czy ona teraz nie chodzi. Nie wiem. Dobra. O nie, traci popularność. Wiesz co? No możesz dać jakiegoś posta na Instagramie. I wiesz co, chodź. <gasps> Już? On to dodaj posta na Instagramie, że zaczął się poród. To zdecydowanie tak. Więcej opcji, czekajcie. Urodź dziecko. Usiąść na ziemi. Myślałam, że urodź na ziemi. Urodź dziecko w szpitalu. Dołącz. No bierz męża. Bierz męża. Znaczy, no nie męża, narzeczonego. No i co? Czy my znowu się zetniemy w tym szpitalu, czy jednak uda nam się szybko i sprawnie to ogarnąć? Zgłoś się do recepcji. Zgłoś się i zobaczymy. Jest duch, pan pielęgniarz. Jest pan lekarz Duke. My z tym Duke'em kiedyś coś nie coś. Dobra, nieważne. Jest też nasz Bart, który siedzi na kompie, no. Jakby okej, Bart, super. Ma pewno żonę tutaj. Ogólnie chciałabym kiedyś karierę lekarza ogarnąć, bo ja w sumie kiedyś na początku, jak tylko ten dodatek wyszedł, to coś tam sobie grałam, coś tam tutaj sobie robiłam, ale nigdy jakby tak bardziej tej kariery nie ogrywałam. Dajcie znać, czy byście chcieli taką miniserię. O, też idzie pani w ciąży właśnie z ogrywania tej kariery. O, ciekawe pani wygląda.
Bo ja naprawdę chciałabym kiedyś tak ograć ją, wiecie, na szczyt osiągnąć tej kariery, bo naprawdę jakoś nigdy nie zajmowałam się tym za specjalnie, powiem wam szczerze. No dobra, Bart zaczyna pracę za godzinę. On nie może zaczynać pracy za godzinę, bo mu dziecko rodzi się. Pani by nas zapisała tu, no co? Na co pani czeka, co? Halo, halo. Dobrze, że nie mamy niespodzianki, bo wiemy, że to będzie chłopiec i to jeden, ale chyba, że jakaś niespodzianka wyskoczy niechcący. No i pan Duke nie lubi nas. <laughs> Więc tak. Dobra, przyjmuj pan tą ciążę. On już jest staruszkiem w ogóle, seniorem. Jakoś tak mi znajomy ten lekarz. Duke. Nie wiem, czy Cassie kiedyś z nim coś... Nie pamiętam. No proszę tej ładnie, ładnie, ładnie. Proszę ładnie. Halo. No tak, mamy synka, słuchajcie. Alex. Boże, jak on ma nazwisko? Ojciec, jak ma na nazwisko? Dobra, nazwiemy po Olmedo. Po matce. Tak, jeden. Czekajcie, dobrze ja nazwałam? Olmedo, dobrze. Olmedo, dobrze. Tylko czemu on jest ciemnoskóry? <laughs> Nie, nie jest. Tylko na podglądzie jest. Ale jest taki, akurat ma taką ciemniejszą karnację, no ale to po naszej Vivi i po Barcie, bo oni w sumie oboje mają taką ciemniejszą karnację. Dobra, Alex, Olmedo. Dobra, no to... A ty masz Weston, dobrze. No to nic, mamy po mamie na razie, mamy nasze nazwisko. No słodkie, takie słodka słodycz, najsłodsza. No pięknie, ciekawe do kogo będzie podobny. Do kogo będzie podobny. Dobra, wracamy do domku. Zapraszamy do domku, wracamy, tak jest. No i dobra, jesteśmy, słuchajcie, w domku. Patrzcie, jak śpi słodko. Chodź, tatusiek, chodź, przytul. No dawaj, przytul sobie, przytul. No mamy pokój taki żółty, w sumie spoko, nie? No i wracam. <laughs> Nie po takiej małej chwili, bo po dłuższej chwili, słuchajcie. I tak, lecimy dalej z tym odcinkiem, bo w końcu muszę wam go dodać. Słuchajcie, dodać muszę wam odcinek, bo się pytacie o Vivi cały czas, a ja po prostu nie miałam kiedy tego dograć, bo pierwszą część odcinka nagrałam wcześniej, teraz dogrywam drugą, więc... No ale dobra, myślę, że słuchajcie, zaprosimy sobie wszystkich, no bo jakby wypadałoby, żeby, wiecie, wszyscy, reszta, patrzcie jaka pogoda, pada deszczyk sobie, wow, o Karla, Klara, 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 o nie, znowu?
Samodzielnie podejmij. No, a wam się jeszcze zmieści dziecko w rodzinie w ogóle? Szef, a ty nie poszedłeś do pracy? Chłopie, mi się dziecko rodziło właśnie, więc mógłbyś odpuścić. <laughs>
Hey, Swarsalatuni, Spaya Orbe.
Dobra, dobra, Alex jest bardzo... Dobra, idź do tej pracy, no idź do tej pracy, no.
Bar.
Niech im będzie.
Sensibi.
Alex jest głodny, dobra, to chodź nakarmisz tutaj go. No, on śpi, jaki głodny. Dobra, nakarm piersią. Tak, ogólnie zmieniłam też Vivi w międzyczasie fryzurę. Dałam jej nowy strój, więc możecie to zauważyć, słuchajcie. No dobra.
Oh.
No pięknie.
Oh.
A wiesz co, nie wiem, czy tak oficjalnie będziesz wszyscy... O matko, Brooke jest staruszką, patrzcie. Wiesz co, weź zaproś Cassie, zaproś Klarę, ojca swojego, Vincenta, ciotkę Mię, to może Jenny, o, Charlotkę na przykład, same babki.
Gedna Nubu. Oh. Oh. Gedna Nubu.
No, dawaj, zaproś, niech przyjdą, niech obejrzą te dzidzie. Sens życia, o matko, okropne święto, ojeju, ojeju. Dobra, nakarmimy.
Yabo.
Aha, dobra, pies jest smutny też, nie wiem dlaczego jest, ale jest smutny pies, więc musimy to rozkminić, dlaczego tak jest.
Shabini. Woonfik Shima. Wabarani Tree.
Dobra, zapraszamy was wszystkich, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Lexana Zark. Plushi Fwasa.
Chodźcie, zapraszamy was. <laughs> Chodźcie, przyjdź.
Nistini Flina.
A, ty chcesz iść na spacer, okej.
Watanabe. Bethate Shamagra.
To pójdziesz, jak wróci ten Bart, on z tobą wyjdzie. A tutaj co masz?
Sheshere.
Skupić się.
Bingtapa Baru.
Dobra. O, Klara już jest, słuchajcie. Karla. <laughs> Klara już jest. Hej, Klara, wiesz, mamy dziecko. Entuzjazm się nadchodzącym ślubem. Nie nadchodzi żaden ślub, jesteście tylko zaręczeni. No i póki co tak pozostanie, bo myślę, że jeżeli chodzi o Vivi i to, czy ona właśnie wyjdzie za tą mąż, <laughs> wyjdzie za mąż, czy nie wyjdzie za mąż, wydaje mi się, że do niej mi nie pasuje.
Chima Bolarga Slonkin. Bima Kapoy. Sana Zark.
Że raczej ona zostanie, słuchajcie, tak jak jest tą narzeczoną, utrata kontroli.
Nishima Bolarga Slonkin. Polargus
Nie wiem, te simy ostatnio są jakieś takie strasznie ciężkie. O, cześć ojciec. Wydaj zwątpienie dotyczące małżeństwa. O, to tak, to już lepiej pasuje. Jest Klara. A gdzie reszta? Jest tylko Julio i gdzie jeszcze Julio? O, jest i Vincent. No dobra, chodź to, chodź to, to wam pokażę dzieciaczka. Zaproś do środka. Tylko już nie bądź taka zła i wkurzona. O, jest i też Cassie. Cassie, jak ty się przymknęłaś, że ja ciebie nie zobaczyłam, co? Nie, ogłoś zaręczyny. Możesz ogłosić, ale w sumie to tyle. Pff, możesz tylko ogłosić. Babcia, przebierz, przewiń wnuka. Ty już jesteś wprawiona, masz tyle wnuków, że już powinnaś nie mieć z tym żadnego problemu. Cassie, co ty robisz? Czemu ty psujesz? Oszalałaś?
Czemu ona psuje nam ten domek? Pogięło ją całkiem do reszty na starość? Halo? Czy cię pogięło na starość, kobieto? Chyba tak. Chyba zdecydowanie tak. Możesz powiedzieć jej, czy ty jesteś normalna?
Rivna.
Wyraź zwątpienie dotyczące małżeństwa. Zdecydowanie tak. No, zmienił pieluszkę. Co się patrzysz, Jenny? <laughs> No, zepsuła domek babcia. No wiecie wy co? No to jest po prostu jakiś żart nieśmieszny. Przewiń, przewiń, Jenny. Przewiń, Alexa. Przewiń, przewiń, a nie go kołyszesz. Zmień brudną pieluszkę, to może ty zmienisz.
<laughs> Marinoi.
No i jak wam się podoba nowy członek rodziny? O, za godzinę idziemy do pracy, o! Też ciekawa sprawa. O losie, losie. Gdzie ty idziesz w ogóle? Idź do domu. Toś ty jesteś w domu. Halo. Zapytaj się jej, czemu rozwaliła domek dla dzieci. Tu wszyscy... O, Vincent, ty jesteś taki tatuś, wiesz, na pełen etat i w ogóle... No może nie na pełen. Ale wiesz, powinieneś umieć zmienić pieluchę.
Oh, Baba Nef.
A jak nie, no to odejdź, bo ja chcę zmienić pieluchę.
Nick. Funa.
No ciekawa jestem, jak Vivi w ogóle sobie poradzi. I czy poradzi, czy przypadkiem jej to jakby
No.
nie przerośnie bycie mamą? Sama nie wiem. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Więcej pokazuj. Pokaż Cassie. Pokaż, komu zniszczyła domek. No, pokaż. W sumie dobrze się zebraliście tutaj na górze. Bo przynajmniej ten. Ona nie może podejść? No to Vincentowi pokaż. No, pokazuj, Vincent. Też nie może. Mhm. To nikomu nie pokazuj w takim razie. Powiedzmy, że oni sami sobie zobaczyli. Albo czemu nie? Chodź tutaj opróżnij. Mogłabyś coś podać, żeby oni się poczęstowali w sumie. Pokaż, co mamy w tym. Co my mamy? Nic ciekawego w sumie. Piecz? Też nie umiemy nic za bardzo piec. Nie umiemy. A podaj obiad. Czemu? A, bo ty idziesz do pracy, tak? No to dobrze, to idź to z twoim... Patrz, jest babcia, jest dziadek, jedna ciotka, druga ciotka, więc jest komu zostać. <laughs> Komu zostać z małym. No dobra, wysłali go do żłobka, no cóż. Julia nam wodę marnuje, o proszę bardzo, po co w domu marnować, jak można się wykąpać u kogoś, no super sprawa. Rodzinka, słuchajcie, czuje się jak u siebie u nas. <laughs> W sumie, no niech im będzie, no. Dobra, wyszliśmy z psem, żeby nie było, a tu jest Alisa, to jest jakaś zabawne przywitanie, wasza simka na pewno. No i wlazł... O. <laughs> Dobra, nieważne.
Imfa.
Gdzie ta Alisa jest nasza? Gdzie ona jest? Halo. Japonki i klapki, klapki i japonki. Proszę bardzo, proszę bardzo. Skiety, skiety, klapki. Gdzie ta Alisa? Tu jest. Idź się z nią. A ona idzie do nas? Czy my do niej idziemy? Przywitaj się z nią, proszę ciebie, ja. Dawaj. Halo, halo, hejka, hejka. Witaj, witaj. Co tam u ciebie słychać, moja droga? Dobra, nie wiem, pogadali, pogadali. Ty? Jesteś w domu. Nowe dziecko. No nowe, no. Jakby nie patrzeć. <laughs> To nowe dziecko. Dobra, założyć możesz to. Twój narzeczony zrobił hot dog, nie hot dogi, hamburgery. A czemu to było wyczyszczone albo i nie? Dobra, wiesz co, zrób pranie, włóż do pralki to. Nasze dziecko chyba nic nie potrzebuje, tak mi się wydaje, no ale myślę, żeby płakało. Jak tam się gawędzi? A ona poszła. No to ty też wracaj do domu. Chodźcie do domu. Chodźcie, chodźcie, myślę, że pies zadowolony. Weź odepnij smycz, o. I dobrze. I chodź tutaj, wiesz co, przygotuj, ćwicz przygotowywanie drinków, o. Bo ty musisz tutaj do pracy to mieć ogarnięte. Żebyś dostał awans, też by się przydało, no bo tak jakby. Dobra, ty robisz pranie. Czy pralka się naprawiła? Bo wiem, że pralka nie działała, to na pewno. No dawaj. Wyładuj, przenieś, włóż do suszarki. No, to jednak nie. A to jak naprawić, to długo się schodzi? No to spróbuj to naprawić. I brakuje ci, słuchaj, zabawy. Napisz 4 utwory. My napiszemy kiedyś te utwory, czy nie? Ja wiecie co? Można to usunąć? No kontynuuj, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co? Nie, no jak? Już? Nie. Czemu? Jeszcze za wcześnie, no ej. Te piesy to tak krótko żyją w tych Simsach, te zwierzaki w ogóle. Moim zdaniem. Wstawaj, to jeszcze nie czas. No i co my teraz zrobimy, ej?
Oh. Some Sharib.
Krótko, nie? Trzeba wydłużyć życie psom. I kotkom.
Jim Whipsy.
No bo już seniorką, żeby nie było. Jest głodna, ale ona miała jedzenie w misce, więc to nie z głodu, <laughs> słuchajcie, żeby nikt mi tu nie powiedział, że jest pies z głodu mi padł. Nie, nie, nie. Ona miała w misce jedzonko. Nie wiem, gdzie ją teraz postawimy. Tu na komodę? Niech stoi. Kiedyś jak zamieszkamy w domu, to będzie miała inne miejsce. Na razie tutaj ją postawimy. Powiem wam, że smutno mi. Bo jakoś tak mi się wydaje, że strasznie krótko by to była ta Lea u nas. No trudno, będziemy musieli zaadoptować kolejną, no ale... Co ty robisz? Zmień... Dobra, to ty zmień pieluchę. Ale patrzcie, że Vivi to się w ogóle nie przyjęło. Nie wiem, czy w ogóle nastrójnik to ci wypadł? No jest jakiś tam nastrójnik. Ale jakby ona w ogóle jest taką simką bardzo mało rodzinną, mało uczuciową, mam wrażenie. Ta nasza Vivi. Dobra, przebrałeś? No to dobra. No to idź spać. O, idź spać. Wszędzie te pranie, chyba usunę pralki z tego domu, żeby tego prania nie było. Naprawdę, jest to uciążliwe. Nie ma co się oszukiwać. No nic, smuteczek, słuchajcie, smuteczek, smuteczek. Przykro. Nie ma co ukrywać, przykro, że tak się stało, jak się stało. No dobra, słuchajcie, ja myślę, że będę kończyć ten odcinek, bo w sumie to nie wiem, ile nagrałam, <laughs> ale ogólnie chciałabym, żeby te odcinki były krótsze. Nie takie 30-minutowe, bardziej 20-minutowe, słuchajcie. Bardziej 20 minut niż 30. Wiem, że chyba wy wolicie 30, przynajmniej moi tacy widzowie starsi, w sensie starsi, ci, co są ze mną długo na kanale. Ale ogólnie myślę, że 20-minutowe odcinki będą spoko. A teraz kończę ten odcinek. Czekajcie, bo w tym tygodniu pojawi się też jeszcze nowa seria, miniseria z The Sims 4. Znaczy, mam tak w planach, że to będzie miniseria, ale jeszcze nie wiem, jak ona się rozwinie. Także tak. Jeżeli chodzi o tajemniczy ogród, no to też będzie na dniach, pewnie w następnym tygodniu. No i The Sims 3 też będzie się pojawiało. Dajcie mi się chwilę tak jakby z powrotem, wiecie, wdrożyć w te nagrywanie takie, żeby były te odcinki regularne. A wszystko będzie się po kolei pojawiać. Także tak, mam nadzieję, że chcę nową serię dać tak naprawdę dlatego, żeby trochę ożywić kanał, może zainteresować osoby, które nie oglądają moich starych serii, ale no jakby nie martwcie się o te stare serie, one też będą się pojawiać. Także dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!